Chodź to korczaczko, zrobimy sobie grilla. Nie ociekaj, ja tylko żartowałem z tym grillem, chcę cię tylko wydopczyć. Wszystko przez użycie tego kremu dla kobiet po 90. Wytrę go o dopę, wygładzi mi pośladki. No żeż kurwa mać, co jeżeli ten korczak jest zdalnie sterowany joystickiem przez żółtego pedrastę? Skurwysyno, jaja ze mnie sobie robisz, czy znowu gram w ukrytej kamerze? Zastanawiałem się, dlaczego tynki Miss Sofito lecą do mojej popołudniowej herbatki i wtedy przypominałem sobie, że mam sąsiada zjeba. Ten korczak jest opętany, dzwoń po egzorcystę. Twierdzisz, że szatan interesuje się twoim korczakiem? Może jest korwa głodny, skąd mam wiedzieć, w nederze jedzą żwir i siarkę. Dobra, dosyć tego, choć to szatanie z Biedronki. Podejdź go znienacka. No i choj wyleciał na orbitę. Spójrz pozytywnie, może doleciał do Afryki i zakończy głód. O kurwa, tyle ja tego nakopiłem, cała armia demonów, a wystarczy, że pojedynczo sprawiają problemy. Chwycę go w obcinaczkę do pasorów mojej babci. I voila, wreszcie dał się ojarzmić, a spierdalał jak wściekły. Też bym był wkurwiony, gdyby zapakowano mnie w plastik. Tyle się mówi o tej ekologii. Ty mi nie pierdol to o ekologii, tylko ciągnij go za kopyta, skorwiel stawia opór. Może pan oddać nam korczaka? I tak go nie kochałem, bierz następnego. Moi rodzice korczaka w każdy poniedziałek piekli. Stary do kuchni z bazoką wbijał, a matka zasieki stawiała, a korczak i tak przez okno spierdolił i odpłynął motorowką. Odpłynął siną w dali, wrąbał się w Titanica, a potem film o tym nakręcono. Voila, voila ci w dupę, to dopiero połowa roboty. Dawaj, wjeżdżaj mu w kapę. Cel, pal. Cel. Pal. No nie mogę, no po prostu się nie da. Tępe jakieś dziadostwo na temo kopione, ciasną ma tą dupę jak po praniu. Może trzeba go rozluźnić, co chcesz mu masaż zrobić? Może jeszcze go do sanatorium w Ciechocinku wyślesz? Patrz, masaż mu robię, zadowolony korwa? Cel, pal. Korczaka z porcelanem i sprzedali oszości. Już wiem, wsadzimy choja w imadło. Nie ma to jak używać narzędzi budowlanych w kuchni. Ciasto na wypieki w betoniarce mieszam, a kotlety obijamy młotem pneumatycznym. Wsadzaj delikwenta. O kurwa, wygląda jak pizda twojej matki po roku w Afryce. Ty odpierdoli się od mojej mamosi. Leć Boże stworzonko. Ostrożnie, bo nie chcę mieć znowu koszmarów. 3, 2, 1. Masz korkociąg, na choin, w jabolach korków nie stosują. Widzisz, żołty, trzeba sobie radzić w życiu. Ja wiecznie żyć nie będę. Cholera, chińskie badziewie. W Chinach wszystko jest mniejsze. Ty to masz problemy, skompresujmy go do 12 MB, to się zmieści, masz.
Po co ta wroga cisza? Wierć sąsiad, bo robię się głodny i naprawdę wkurwiony. Koniec pierdolenia. Zaklaszcz sam sobie, brawo brawo, owacje nastrająco. Jeszcze tylko wtyka. Zasrane Kitajce mają moa chiński na tysiące kilometrów, a 6 centymetrów kabla żałują. Ja pierdolę, całe 5 złotych i 12 groszy poszło się jebać. Jakiś Chińczyk montował to w cierpieniu. Oto opiekator 5000, a co będę żałował? 5 miliardów, cyk cyk cyk. Racja, miliardy brzmią lepiej, bardziej naukowo. Podejrzany przygotowany do prania mózgu, czas na rozpoczęcie resocjalizacji. Jak na karuzeli, też bym tak chciał, to nadstaw do P. Czas na solarium w trybie przyspieszonym, coś od życia mu się należy. Będzie miał to jak w sanatorium. Dzisiaj kurczak po murzyńsko. Chcesz pierwszy gryza, a chcesz w zęby, założę się, że jest chropiący. I o, przypominała mi się pewna książka o tytule Budowa pieców nie dla speców, bo dla debili takich jak my, mów za siebie, ja jestem siedmiokrotnym noblistą w dziedzinie bycia geniuszem. Na szczęście okończyłem kurs szybkiego czytania polegający na ignorowaniu treści i wyciąganiu wniosków na podstawie obrazków. Znalazłem, wszystko opisano w dziale Zjeb to sam. Ręce palą się do roboty, także skończę dziś bez skarpet. Krok pierwszy. Zbuduj piec. Krok drugi. Ciesz się zbudowanym piecem. Normalnie proste jak budowa zderzacza hadronów. Zamknij kurwa ryj, teraz trzeba się skupić, bo znowu coś nie wyjdzie i zbudujemy dobrze, a nie na odwal jak robi to prawdziwy mężczyzna. Coś mi to nie wygląda. Można już piec, piecze to się twój stary w piekle za to, że za dużo przeklinał w internecie. Piecze to się twój stary za to, że takiego zjeba wychował. Podziękuj tatosiowi za najgorsze geny, kop z tej okazji kwiaty dla taty czy co. To wszystko ojca wina, podziękuj za zboczonego debila i kawał skurwysyna. Wszyscy jemu podziękujcie za to, że was wkurwiam. Wychodzi na to, że jestem przedłożeniem swojego starego, taki stary 2.0, co złego to nie ja, bo to on, bo ja to on. Już tak nie wysilaj swojej mózgownicy, bo rdzeń ci się stopi. Pana to, siup. Rzadkie, w ten sposób zawsze oceniam stolec po sraniu, możesz tego nie robić. Zabrakło kokso, nikt nie lubi, gdy zabraknie ćpania, czas wytoczyć ciężkie działa, Mąka Basia, Kasia, Jadzia, Fania, Zosia, Kamila i Agnieszka i Gertruda. Jeps. Ładnie pachnie, co gotujesz? Beton. Mogę spróbować. Choj, robisz to złośliwie. Ja? Nic nie szanujesz w moim domu, niczego nie szanuję także w swoim.
Pa jakaś ciecha kokso, Ozzy Osbourne książę ciemności chce poznać twoją lokalizację. Orientuj się, któraś cegła rozwali ci w końcu ryj. Przestań wszystko przechwytywać. Gdy jeszcze mieszkałem w kopalni węgla w moje piąte urodziny stary walnął mnie w łeb żelazkiem, po czym wyskoczył przez okno drąc japerze w CCC podrożały sandały, że co korwa? Co ty mi to ze swoim dzieciństwem wyjeżdżasz? Mam ci współczuć, masz mi korwa obciągnąć. To ojciec ci już nie wystarcza? Cieszę się, że 5 godzin szkicowaliśmy projekt na ścianie, żeby teraz wszystko spierdolić. Nie wiem, o czym mówisz. Moim zdaniem jest perfekcyjnie. Na tym polega sztuka nowoczesna. To się albo kocha, albo korwa nienawidzi. Zaraz się zesram i też oznasz to za arcydzieło. Oj żółty, na pierwszy rzut oka widać, że nie masz klasy i wieśniak z ciebie. O kurwa. Kurczaki zbiegli z lodówki, wezwij antyterrorystów i całą brygadę R, R. Zostawili tylko te kapturki, co się na pisiora zakłada, hehe. Widzę, że impreza była dzika, coś jak imieniny ociotki. To kolejna orgia z kurczakami, na którą nikt mnie nie zaprosił. Obczaj, 2 lata trzymałem to na taką okazję właśnie jak ta, parowki moich ojców. Wiedziałem, że masz dwóch ojców, tylko nie chcesz się przyznać. Aktualnie to mam dwie matki, aktualnie to masz cyk dziwadeł na chacie. Odpierdoli się od mojej rodziny, razem tworzymy dom pełen miłości, mogę to sobie wyobrazić. No i jak zwykle osiągamy zwycięstwo zerowym kosztem, my to mamy szczęście sąsiad. Łopanie za to grozi mandat. Ile? Tyle, że cię nie stać.